Wspólne treningi zawodników Akademii Piłkarskiej z piłkarzami pierwszego zespołu to nowa inicjatywa, która w naszym klubie rozwijana jest od kilku tygodni. Młodzi piłkarze pod okiem trenerów pracujących w Akademii oraz szkoleniowców pierwszej drużyny pracują nad konkretnymi zadaniami. O tych zajęciach mówi trener Marcin Ciliński.
No, była grupa utalentowanych chłopaków z Akademii połączona z grupą zawodników pierwszego zespołu. No, byli to zawodnicy praktycznie każdej formacji, obrońcy, pomocnicy, skrajni pomocnicy, napastnicy. No i były doskonalone pewne elementy, które są no, potrzebne nam tutaj w grze, żeby ta gra była szybsza, płynniejsza. No i było to między innymi było doskonalenie przyjęcia z kierunkiem w tempie, oczywiście nie w pozycji stojącej. Było dogranie z bocznej strefy. Oczywiście była tutaj też duża praca dla środkowych obrońców, w ogóle dla obrońców w pojedynkach 2 na 1 z napastnikami. No i generalnie tutaj w tym treningu nam o to chodziło, żeby doskonalić te elementy, w których no gdzieś mamy troszeczkę słabsze, ta nasza skuteczność, żeby była lepsza, bo we wszystkich grupach wiekowych, mimo jakichś wysokich zwycięstw w grupach młodzieżowych, no jednak jeszcze tych sytuacji jest mnóstwo i jeszcze czasami ta nieskuteczność jest.
Kilkunastu zawodników biorących udział w treningu musi wykonywać polecenia trenerów, a wszelkie niedoskonałości są na bieżąco korygowane. Sami zawodnicy potwierdzają, że dla nich to możliwość rozwoju i pracy nad swoimi słabościami.
Na pewno to jest fajna sprawa spotkać się z kolegami tutaj z kilku zespołów, poćwiczyć razem, znamy swoje błędy i na pewno chcemy tutaj eliminować. Takie treningi będą na pewno dobrą rzeczą dla nas i dla naszego rozwoju.
Wkrótce na wspólnych treningach zameldują się kolejni zawodnicy, którzy będą szlifować swoje piłkarskie rzemiosło.